Hmm? Czy mi się wydaje, czy...
Ehem, to tylko ja. Herbata jest gorąca.
Okej.
Łubudubu! Haja!
Tym razem na pewno coś słyszałam.
To tylko ja, bo przegrałem. E, dlaczego? O, dlaczego?
Zaraz zobaczymy. Aha!
Dobra, nie mogłem go zostawić. Musimy go ratować.
No dobrze, i tak jest już u nas w domu, więc zobaczmy, co da się zrobić.
Hurra! Nie pożałujesz tego!
Hej kochani, dzisiaj uratujemy to maleństwo. Ciekawe, czy nam się uda.
Nie trać czasu na gadanie. Trzeba mu pomóc.
Racja, opowiem w takim razie, co będziemy robić. Najpierw umyjemy tę kulkę, a później uczeszemy ją i ubierzemy.
O, o, tyle roboty! Nie mogę się doczekać!
To pewnie mama, która zwinęła się w kulkę, żeby chronić swoje dzieci.
Ehem, proszę pani. Halo, jesteś bezpieczna, odwij się!
Ona prosi o pomoc sami. Potrzebujemy wody, dużo wody.
Myślisz, że one lubią się kąpać?
Zaraz was rozplączemy. Patrz, widać jedno uszko. Znajdźmy teraz drugie. Tu jest. Idziemy dalej.
Muszę to upamiętnić.
A to buźka mamy. Spójrzcie, jaka jest ładna. Później dokładnie was wysuszymy. Nie martwcie się, będziecie wyglądać jak nowe.
Gdzie dzieci? Nie widzę ich.
Cierpliwości. Ja chyba już je widzę. Tu mamy łapkę. Druga też powinna gdzieś tu być.
Patrz, ona trzyma dzieci w ramionach.
Tak, ale nie mogę ich wyciągnąć. Mocno je ściska. Patrz, nie chcę ich puścić. O, ale słodkie.
Muszę cyknąć kolejną fotkę. Przybliż je, Sue.
Tu jedno. Spójrz na te urocze uszka i oczy. A na brzuszku mają serduszka. Czuję, że one coś oznaczają. Później się tego dowiemy. Oto rodzina w komplecie. Przyjrzyjmy im się.
Hmm.
O czym tak rozmyślasz?
Su, oni się jeszcze nie nadają do zdjęcia. Są przemoknięci i zmęczeni.
Masz rację, zaraz to naprawimy. Od czego by tu zacząć?
Najpierw je wysuszmy, od razu poczują się lepiej.
Poproście kogoś dorosłego o pomoc. Suszarka jest dość gorąca. Zaczniemy od mamy, bo jest najbardziej mokra. Chroniła swoje dzieci przed wodą.
Co? Gdzie? Co to było? Nie mają gorączki, nie są głodne. Czego potrzebują?
Pewnie tęsknią za mamą lub chcą się bawić. Spróbuj się dowiedzieć sami.
Ci, nie płaczcie! Tatuś sam się wami zaopiekuje.
Jak ci idzie sami? Dobre wieści?
Tak, trzeba być pewnym siebie i wszystko się ułoży.
Nigdy w ciebie nie wątpiłam. Masz podejście do dzieci.
Też cię przytulić? No chodź tu do mnie. To też nie działa. Lipa!
Zajmę się nimi. Muszę je wysuszyć, a później zaniosę do mamy.
Dzięki, Suzan. Ciężkie jest życie rodzica.
Cała rodzina jest już sucha. Możesz odpocząć. Ale misja ratunkowa jeszcze nie dobiegła końca. Co my tu mamy? Jak myślisz sami?
Słodycze? Ciuchy? Co tam jest? No powiedz, Su!
Zła odpowiedź. Najpierw potrzebujemy tego. To specjalna szczotka do sierści z ergonomiczną rączką.
O tak, przyda im się małe czesanko. Próbujemy?
Zacznę od mamy. Musicie szczotkować od nasady aż po same końce.
I z włosem.
Patrz, jak się błyszczy. Tego nam było trzeba. Teraz drugie uszko. Gotowe.
Su, a co z łapkami? Nie będzie ich łaskotać?
Nie wiem, ale na pewno musimy je rozczesać. Tutaj też. O tak. Ale urocza.
Czy mi się wydaje, czy właśnie zrobiła się słodsza?
Brzuszek też rozczeszemy. Podoba ci się, co? Wspaniale. Zobacz, jaka jest teraz ładna. A była tylko kulką futra. Oj, a gdzie one się podziały? Nie mogły przecież zniknąć.
La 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 la.
Ale jesteście piękne!
Sami nieładnie tak kraść nie swoich maleństw. Ich mama będzie się martwić.
Muszę im tylko wyczesać brzuszki. Daj mi chwilę.
Dobrze, spójrz na to. Ładna, prawda? Ma takie delikatne kolory i do tego przywieszkę w kształcie serca.
Wow, Sue, to jakiś naszyjnik? Będzie ci pasował.
To biżuteria mamusi. Zobacz, jak się cieszy. O, w środku jest miejsce na zdjęcie. Skąd by tu wziąć rodzinną fotografię?
Ja zrobiłem mnóstwo zdjęć. Zobacz, co ty na to?
Świetnie, Sami. Przydadzą nam się.
Dobra, idę ratować inne zwierzęta.
Musimy najpierw pomóc tym. Łapka w górę, jeśli podoba wam się ten filmik. Może następnym razem ocenimy kogoś innego. Sami, przynieś to zdjęcie. Włożę je do naszyjnika.
Nie rozumiem. Przed chwilą to było. Na sto tysięcy makaroników zgubiłem je, Sue.
Nie panikuj, Sami. Już je znalazłam. Zobacz. Teraz ta fotografia będzie na zawsze w sercu mamy.
To co z naszą misją ratunkową? Nie możemy zwlekać.
Teraz nakarmimy nasze kotki. Spójrz na tę piękną butelkę. <laughs> Chyba czas najwyższy. Chcesz mi pomóc sam?
No już, za mamusię, za siostrę, za Sue, za Sama.
A ja nakarmię ciebie. Umowa stoi? Proszę. Jeszcze trochę. Super. Ty też chcesz? Zaraz poznaję ten głos.
<laughs>
Sami, mam cię! Co to za żarty?
Oj tam, mama też chce się napić.
Masz rację, nakarmmy ją. Om niam, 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 niam. Zwierzątka wykąpane, wysuszone i nakarmione. Co teraz?
Teraz je ubierzemy. Przygotowałem ciuchy.
Wspaniale! Będą im pasować. A po rozmiarze ubranek widzę, że mamy też coś dla dzieci. Urocze.
A jakiej one są płci?
Musimy rozgrzać ich serca, żeby się tego dowiedzieć.
Rozgrzać serca? A, już wiem! A, kotki dwa, szarobura, szarobura, obydwa.
Brawo, ale kołysanki chyba się nie sprawdzą.
To co, taniec? Może stepowanie?
Wystarczy rozgrzać ich serduszka. O tak. I sekret zostanie odkryty. To dziewczynka. Świetnie. A drugi kotek? Pocieramy jego serduszko.
To na bank dziewczynka.
A nie, bo chłopiec. Kiepska ta twoja intuicja. Ubierzmy was. Jedna łapka i druga. Bluzeczka pasuje do twojej buźki. Zaczekaj tu, ubierzmy twojego brata.
Ale cieplutkie, mogę to zatrzymać?
Spójrz im w oczy i powiedz, że zabierasz im wdzianka. <laughs> A, sami.
Nie mogę, Sue. Niech sobie je zatrzymają.
Jeszcze jedno. Przygotowałam coś dla naszych kotków.
Co takiego? Może jakieś obruszki?
Nie, pokażę ci. Spodoba ci się. To akt urodzenia naszych maleństw.
Obiecuję kochać, opiekować się i bawić z maleństwami. O tak!
A ja obiecuję, że będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Ekstra!
Sue, musimy wymyślić im imiona.
Też tak uważam. Masz jakieś pomysły?
Ten będzie się nazywał Radość.
A drugi nadzieja, bo mamy nadzieję, że zagoszczą u nas na stałe. Radość i nadzieja. Podobają mi się te imiona. Dzięki sami. A kiedy się urodziły? Musimy dodać te informacje do aktu urodzenia.
Ich mama wspomniała, że kilka miesięcy temu.
Powitajmy naszą rodzinkę.
Zróbmy kilka fotek do albumu rodzinnego.
Świetne zdjęcia! Dobry z ciebie fotograf. Uratowaliśmy rodzinkę kotów i będziemy się nimi opiekować.
Łapka w górę, jeśli podobał wam się filmik. Opowiedzcie o nim znajomym.
Pa, pa!